Witajcie i e, no mówiłem, że już nie będzie odcinków o Szczecinie, że to jest trzecia i ostatnia część. Natomiast e, no jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni reakcją waszą i w kilku komentarzach mieliśmy informację o tym, że wielu miejsc nie nagraliśmy. A jako że mamy jeszcze chwilę czasu do naszego e, wyjazdu, choć bilety już zabukowane i to wszystko już jest e, ogarnięte, więc postanowiłem wykorzystać ten moment do tego, żeby pokazać Wam jeszcze tych kilka miejsc i, i pewnie to nie będzie ostatni odcinek ze Szczecina, bo czy w lato, czy jak będą jakieś imprezy w Szczecinie, będziemy coś nagrywać. No ale do brzegu. Na początek prośba, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to prośba o subskrypcję, prośba o wciśnięcie tego dzwoneczka tam z boku, o łapkę w górę i jakiś ślad węglowy w postaci komentarza też będzie mile widziany. No i zaczynamy.
Papricanos.
Life is a journey.
Jak pewnie widzicie, tam w tle jest dworzec główny w Szczecinie i niedaleko dworca głównego, jak odejdziecie sobie jakieś dwieście trzysta metrów i wejdziecie w taką bramę, jak tam za mną widzicie, to wejdziecie na taki most stary, z którego będzie widać szczecińską Wenecję. Szczecińska Wenecja, czyli takie miejsce, które, gdzie budynki wyrastają bezpośrednio z wody i najładniej i najfajniej ją zwiedzać oczywiście latem z pozycji wynajętej łódki. Taką łódkę możecie wynająć bez żadnych uprawnień i bez, no bez żadnych patentów na wałach Chrobrego i możecie sobie tymi kanałami popływać. Ewentualnie można wziąć też kajak i to wszystko sobie kajakiem też opłynąć i zobaczyć. Tu jak zejdziecie z tego mostu, na którym przed chwilą byliśmy, trzeba dojść do końca tego podwórka. No jest takie przejście, można dojść bliżej do tej naszej Wenecji Szczecińskiej i zobaczyć to z bliska. Tu ostatnio w jednej z gazet pisali właśnie o tym, że zaczyna się renowacja, no ale na razie widzę, że po prostu rozebrali jakiś budynek i nie wiem, czy będą go w podobnej formie próbowali odbudować, czy, czy mają na to jakiś inny pomysł. Nie mam zielonego pojęcia.
No i tak jak Wam mówiłem, jak weźmiecie sobie kajak, to można to wszystko przepłynąć tutaj i wypłynąć do głównego nurtu rzeki i później popłynąć sobie tam gdzieś dalej. Tu w tej chwili budują jakiś budynek mieszkalny, no ale ja postaram się teraz podejść tam bliżej jeszcze, żeby Wam nagrać te budynki, które jeszcze wyglądają właśnie, no są stare jeszcze, takie wyglądają tak dostojnie i fajnie. Szkoda, że szkoda, że dziś miasto nie dba o to, żeby, czy nie wymaga tego, żeby te budynki były remontowane. To, co narzekałem na konserwatora zabytków przy okazji filmu o wieży Bismarcka, to, to tutaj właśnie macie przykład na to, że są takie perełki gdzieś w Szczecinie, które, które mogłyby być no niesamowitą atrakcją, a stoją i, i niszczeją. Taki podobny budynek jest też na szczecińskim Golęcinie i też tam jest problem z tym, żeby znaleźć najemcę, bo, bo budynek jest po prostu totalny do remontu. Tam jakiś komin wychodził, zobaczcie, z tego wszystkiego. Przepięknie te budynki wyglądają. Dobra, wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o szczecińską Wenecję. I teraz pojadę w kolejne miejsce, żeby Wam pokazać kolejne miejsce, które pominąłem we wcześniejszych filmach, a o które upominaliście się w komentarzach. Więc co? Śmigamy. Dobra, tak jak wspominałem, ruszam w tej chwili w kierunku ulicy Wojska Polskiego i nie jestem pewien, czy Wojska Polskiego w Szczecinie nie jest najdłuższą ulicą w Polsce, ale jeżeli ktoś się orientuje, zwłaszcza tutaj prośba o informację do ludzi z Łodzi, czy ile, ile dokładnie ma Piotrkowska w Łodzi, bo z tego co kojarzę, to w Szczecinie Wojska Polskiego to ponad dziewięć kilometrów. Ale dobra, teraz Wam pokażę, co ja Wam na tej ulicy Wojska Polskiego będę chciał pokazać, bo tam są dwie takie fajne atrakcje. Dobra, muszę przebiec przez światło, czekajcie. Ty, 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 ty. Dobra, przelazłem przez światła. E, nie będę musiał teraz stać. E, jak idziecie od strony bramy portowej w kierunku ulicy Wojska Polskiego, będziecie mijali dwa kościoły. Kościół garnizonowy, o tutaj. To jest kościół garnizonowy. I tutaj teraz jestem bezpośrednio pod kościołem imienia, pod wezwaniem Serca Jezusowego, z tego co kojarzę. No i tutaj już jest rozjazd i wejście na ulicę Wojska Polskiego.
Dobra, już się przemieściłem na ulicę Wojska Polskiego i nie wiem, na ile mi będą przeszkadzały tutaj autobusy i samochody i remonty drogowe, które się tu odbywają. Natomiast tuż po wejściu na, na Wojska Polskiego macie najstarsze kino na świecie, to jest kino Pionier. No niestety jest zamknięte o tej porze, jak ja tu przyjechałem, więc nie pokażę Wam w środku, ale wrzucę Wam jakieś przebitki. To jest najdłużej na świecie działające kino, działające kino, tak? Najstarsze działające kino na świecie z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Oficjalnie, tak na dobrą sprawę, działa od dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Natomiast różne dokumenty mówią o tym, że to kino działało już dwa lata wcześniej. Za chwilę zobaczycie też przebitki ze środka, a ja idę na kolejną atrakcję, której nie powinno zabraknąć w tych filmach o Szczecinie, która znajduje się jakieś, ja wiem, pięćset metrów dalej, czyli tradycyjne szczecińskie paszteciki. Po drodze do pasztecika jeszcze postanowiłem zatrzymać się tuż obok kina Pionier, żeby Wam uświadomić z tego, jak wyjątkowe to kino jest, bo poza tym, że ono jest małe, kameralne i jest zupełnie inne od tych wszystkich multiplexów, które znacie w tej chwili, to tuż obok tego kina kiedyś funkcjonowało duże kino, kino Kosmos, które właśnie za mną tam w tej chwili widzicie. I to kino w międzyczasie zbankrutowało, padło. Natomiast Pionier cały czas ze względu na swój charakter przetrwał i, i funkcjonuje do dziś. Natomiast oglądanie filmów w takim klimacie, takim kawiarnianym, takim kameralnym, naprawdę zupełnie, zupełnie inne doznania macie. Jest zupełnie co innego niż jak idziecie, nie wiem, do Multikina czy do jakiegokolwiek innego wielkiego multiplexu. Tu ten klimat jest zachowany z takiego, no nawet ciężko, ciężko to opisać, bo to nie, nie domowy, zupełnie inaczej odbieracie te filmy oglądając je w Pionierze, ale to będąc w Szczecinie musicie sobie sami zaplanować jakiś seans wieczorny właśnie w kinie Pionier i, i zobaczycie, jak to, jaki ten odbiór jest, jaki wasz odbiór jest tego, tego filmu, bo tu tak na dobrą sprawę każdy też lubi co innego, co, <laughs> co widać w komentarzach, bo co komentarz o jakiejś tam atrakcji Szczecina czy, czy o wieży Bismarcka, to każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoje odczucia i pewnie podobnie będzie też z tym odbiorem filmów w Pionierze. No ale dobra, nie będę już do tego więcej wracał, nawiązywał. Już prawie jestem przy, przy pasztecikach szczecińskich i następne łączenie mamy spod pasztecikarni. Dobra, ja już sobie dotuptałem do szczecińskiego pasztecika. Ogólnie poruszając się po, po Szczecinie będziecie mieli kilka takich miejsc, gdzie sprzedają paszteciki. Natomiast ten pierwotny punkt i ten taki najbardziej znany punkt z pasztecikami, który działa tutaj od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, jest właśnie na ulicy Wojska Polskiego czterdzieści sześć. Właśnie teraz pod nim się znajduję i teraz wejdę do środka. Nie wiem, czy zapłacę tam kartą, więc nie wiem, czy zjem. Natomiast wejdę i spróbuję zjeść pasztecika. Są jacyś ludzie, więc nie będę kręcił tak z buta. Dzień dobry. Mogę trochę ponagrywać, czy nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapakować czy na miejscu?
Yy, w torebeczkę, jakby dał radę.
Mięso, pieczarka, kapustka.
Mięso. Pani prosiła, żebym nie nagrywał ludzi, więc, więc tak oszczędnie z, z kamerą w środku. Natomiast mam swoje dwa paszteciki. Można płacić kartą, więc, więc jest naprawdę już nowocześnie, bo u Niemców nie wszędzie można płacić, płacić kartą, więc smacznego. A uwierzcie mi, że są wyjątkowe, a nie wiem, czy w innych częściach Polski można coś takiego zjeść. Takie ciasto zapieczone, w środku mięso albo pieczarki, ale nie będę gadał z pełną buzią, więc zjem i widzimy się w następnym miejscu. Dobra, dojechaliśmy do miejsca, gdzie e, nie miałem w planach go nagrywać z tego względu, że właśnie w tym budynku kiedyś e, na dziewiętnastym piętrze miałem swoje biuro i pracowałem dla jednej z korporacji telekomunikacyjnych. Natomiast na szczycie tej wieży również znajduje się Cafe dwadzieścia dwa, czyli takie miejsce, gdzie To jest takie drugie miejsce, z którego możecie podziwiać widok Szczecina. Widok Szczecina. Natomiast nie musicie za nie płacić, ale sami zobaczcie, zabieram Was na górę. W pierwszym odcinku byliśmy na wieży kościelnej, na katedralnej. Tam oczywiście trzeba zapłacić za to, żeby sobie zobaczyć widoki. Natomiast tu możecie wejść, wypić sobie kawę, zjeść ciacho i podziwiać całą panoramę Szczecina w cenie tej kawy i ciastka. Na pewno bardzo fajna atmosferze. Nie wiem, jak jest wieczorem, bo pewnie będzie problem wieczorem ze stolikami, trzeba robić rezerwację. Natomiast w dzień, tak jak ja tu jestem w okolicach godziny trzynastej, czternastej, bez problemu znajdziecie miejsce. Dobra, Cafe dwadzieścia dwa mamy odwiedzone. Zobaczyliście mniej więcej, jak to wygląda. Ja wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że robię to wszystko w takim telegraficznym skrócie. Natomiast chciałbym te główne rzeczy zmieścić w tym filmie i żeby to był przynajmniej z tej serii taki ostatni film. Idę do samochodu i pojedziemy w ostatnie miejsce, może najmniej turystyczne, ale natomiast to jest takie miejsce, o którym warto wspomnieć. No ale widzimy się już na miejscu. Ostatnim miejscem, w które dzisiaj przyjechaliśmy, jest cmentarz centralny. Wiem, takie średnie miejsce do, do zwiedzania, no ale skoro w Warszawie zwiedzają Powązki, to dlaczego by nie zajrzeć i przez chwilę w Szczecinie na cmentarz centralny? Dlaczego ten cmentarz jest taki wyjątkowy? Po pierwsze, jest to największy cmentarz w Polsce i drugi, z tego co pamiętam, drugi co do wielkości cmentarz w Europie. Tak na szybko, z tego co sobie przypominam, ma około sześćdziesiąt hektarów powierzchni i był zrobiony tam w okolicach roku tysiąc dziewięćsetnego, z tego co pamiętam. Natomiast jeżeli się mylę, to proszę poprawcie mnie, mnie w komentarzach. Ta stara, pierwotna część cmentarza, ogólnie cały cmentarz w dużej części porośnięty jest platanami, jest dużo właśnie takich pomników przyrody.
I no poza tą taką funkcją no nekropolii, tak, którą, którą spełnia, bardzo często jest też takim miejscem, gdzie można spotkać, zwłaszcza w te cieplejsze dni, osoby, które tu po prostu spacerują. Ale to <laughs> też nie są takie spacery, które, że ktoś po prostu przychodzi tu jak do parku, tylko jeżeli ktoś ma tu swoich bliskich, którzy, którzy tu leżą, to samo przemieszczanie się pomiędzy grobami po prostu zajmuje trochę czasu. Jeżeli ktoś już tu przyjeżdża tych swoich bliskich odwiedzić na, na grobie, no to po prostu musi być przygotowany do tego, że, że będzie to taka forma jakiegoś spaceru na świeżym powietrzu. Sam cmentarz jest oczywiście podzielony na wiele kwater. Nie wiem, nie chciałbym tutaj przekłamać setki czy, czy dziesiątki, natomiast jest tych kwater trochę. Jest oczywiście Aleja Zasłużonych, w, którzy, w której leżą mm, najbardziej zasłużeni dla Szczecina mieszkańcy. No i tak na dobrą sprawę, jak ktoś by przyjeżdżał i chciał sobie zobaczyć, zwiedzić ten cmentarz, to, no to od bramy głównej, którą, którą widzieliście na przebitkach, do tej kaplicy, pod którą w tej chwili się znajdujemy, a którą widzicie w tle za mną. Tu się można przejść, no i tutaj jest z tyłu, zaraz zobaczycie za mną będzie taka aleja, z tego co pamiętam, tym, co nie wrócili z morza. Tam z tyłu za mną. Na pewno dobrze by było pokaża, pokazać ten, nie wiem co mi dzisiaj z tym ża, pokazać ten cmentarz z drona, natomiast w związku z tym, że niedaleko znajduje się jednostka wojskowa, tutaj dronem latać nie można i aplikacja D J I po prostu rozłącza drona i nie pozwala się nim wzbić. Dobra, słuchajcie, to jeżeli chodzi o dzisiejszy film, czyli czwarty film ze Szczecina, to by było na tyle. Zobaczyliśmy szczecińską Wenecję, zobaczyliśmy KinoPionier, Pasztecika i Cafe dwadzieścia dwa, no i cmentarz centralny, czyli takie rzeczy, o których nie wspominałem, rzeczy, takie miejsca, o których nie wspominałem w trzech pierwszych filmach. Nie pokazałem Wam bramy portowej, która się <laughs> nie nagrała mi się po prostu, mimo że tam byłem i się nagadałem do kamery. Natomiast Jeżeli wylądujecie w Szczecinie na dworcu e, głównym, to na pewno przez bramę portową będziecie przyjeżdżali. E, jak ktoś słuchał, nie wiem, czy to szczecińska kapela, ale chyba tak, e, Analogs, The Analogs, to oni śpiewali w piosence bodajże o tytule Szczecin, brama portowa jak Plac Pigalle. Nie wiem, czy to wygląda jak Plac Pigalle, <laughs> natomiast rzeczywiście jest to takie centralne miejsce, gdzie mm, może teraz już nie, ale kiedyś Szczecinianie się umawiali. Kiedyś tam był taki grzybek i pod tym grzybkiem się wszyscy umawiali. Teraz e, mamy kilka innych miejsc tu w Szczecinie, typu, nie wiem, Galeria Galaxy czy Galeria Kaskada, gdzie, gdzie są takie punkty, w których się ludzie zbierają. Ale dobra, bo teraz się rozgadam i będę gadał o rzeczach nieistotnych. E, kończymy, więc tradycyjnie prośba o subskrypcję, prośba o ten dzwonek, który tam obok subskrypcji jest, żebyście wcisnęli. E, łapka w górę, ślad węglowy w postaci komentarza i e, no i tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. E, to nie będzie jeszcze film zagraniczny, z tego względu, że do wylotu mamy jeszcze chwilę, a mam jeszcze przygotowany jeden film i jeżeli mi się uda go poskładać, to, to go zobaczycie za tydzień. Dobra, trzymajcie się, hej.
Yeah, this is the life. Said this is the life. Let all the drama go.
Here we go, here we go, here we go, here we go. Shine like a diamond, you so fine. All my life, I'ma make you.